Jezu, jak tu się biega? No przecież biegnę!
To nie są tańce. Mówi się trudno.
Ciekawe, czyja to wina. <laughs>
W górę.
Jezu, ja ginę, ja ginę, ja ginę!
Ktoś do mnie strzela, ktoś do mnie strzela, dobra.
Jezu, zginęła!
Podniosę cię zaraz, spokojnego.
Jak mną wrzuciło! Jestem 14. <laughs> Ale wiadomo, że jak wyjdę, to zginę. Dobra, lecę. Aaaa, biegnę na drugą stronę. Ej, czemu mam powrócić coś tam do jakiejś tam...
Świetnie.
Coś tam.
O, tam jest kolega, który potrzebuje...
W które lewo? Jezu, ginę, ginę, kaftan, ginę. Ej, podnieś mnie, co, panie defibrylator?
Panienko, że właśnie do mnie strzelają, wiesz? Gdzie jesteś tutaj?
No już się podniosę.
Podrodzi... Po co? No po cholerę, no.
No bo do ciebie jest... Dobra, teraz możesz mnie podnieść, proszę.
A. Teraz mnie w dupę pozwoli.
To jest... Jestem 9, mam 2 zabitych, niby kiedy ten drugi.
Nie ma co się opieprzać.
Podnieś mnie. <laughs>
Żartujesz.
Tak, nawet nie...
Już nie mogę drugi raz za szybko, za sierota.
Jezu, nawet... No ja nawet nie zdążyłam w ogóle zobaczyć ekranu, już mnie zabili. Kaftan, kradną ci auta.
No żeż ja pierdzielę w plecy z kilometra.
Auto.
Skąd on się tam wziął ten...
Ała, z kilometra?
Grrr, nie. Nie, to nie był kilometr.
Gdzieś w plecy z kilometra.
No.
<laughs> Przecież leży na ziemi, no!
Nędzy. Biegniesz za mną? Wiesz co?
Jezu, będę kichać.
Mam pomysł.
Nie, dobra.
Walę się.
<laughs> Spadł.
Będę kichać! Jezu, będę kichać. <laughs> Ale...
Jestem liderem. Kurde, już nie, chyba nie jestem, bo mnie zabili. O, serio?
Chociaż... Ojej.
Domyśliłam się. Ej, drzewo się opaliło, Jezus, ale fajnie. O, on nie jest zdecydowanie... Nie przeładowywuj tego teraz, zgłupiałeś. O, widzisz, pan, drzewa się złamały. Super, nie? Gdzie była taka piosenka? Nie pamiętam, jak leciała, ale coś było, nie zatrzymuj się.
Co? To.
Jezu, ja w windzie, Boże, kaftan! Jezu, spadłam!
Co mam go krytykować za to, że pomaga?
Przeżyłam!
Jej!
Jest w końcu, tak!
Pierwszy raz zwycięstwo!
Je, to...
<laughs>
O, ten dach to jest jednak szczęśliwy. Mam 5 na 9.
Brawo.
A ty 15 na 6.
Ura. <laughs> Mordka jest nadal przeciwko nam. To takie nieprzyjemne.
My jesteśmy Chińczykami, bo mój właśnie powiedział hej, Chinia, hula, Chinia.
Skończyła amunicję. O Jezu!
Hamo, hania, hua. Zginęłam, podnieś mnie, bo naho, naho, maho.
Musimy ich powstrzymać.
Czemu ja się czołgam, no żeż wstań. Dobra, mam cię gdzieś, jadę. Nie mogę, czemu nie mogę?
To takie mało realistyczne. Potrzeba przeładowywania broni. Kto to wymyślił?
Jezu, to była dziura! Lubisz, kiedy jest na górze.
Wskakuj. Szybko, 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 szybko. Klikaj guzik.
To nie ten! No kurde!
<laughs>
<laughs> Tak pewnie, pchaj się tędy. Ale mnie zdjęli, weź mnie podnieś. Szybko, kaftan! 2 kilowaty.
Podnieś.
<laughs> Kurde, kiepsko, kiepsko, koleś. 2 kilowaty, Boże, co za nazwa. Widzisz 2 kilowaty przed tobą.
Zabij go.
Uważaj, bo cię zgniecie.
Tak.
Z granatnika. <laughs> O, mam 3 na 2 statystyki nad nim, kiedy te 3. Boże, on we mnie strzelił z czegoś, co było duże i wybuchające. Teraz trzeba to zrobić tak, żeby... O Jezus, przerzucili mnie przez szybę, zginęłam. Zginęłam w akcji. Bo mi wybuchnęli szybę, czaisz to? On tam stoi na dole, jest na dole.
Jest tam jeden. Dwóch jest. Dobra, zabiję jednego.
Ej, uwaga, granat! <laughs>
Trzech ich tam jest. Trzech ich, co jest?
Frankensteina wybuchnęło, ale on tak fajnie tu stał i podskoczył aż. Jezus, nie!
Przeżyłam to. Już nie. Podnieś mnie, kaftan.
W sensie no dach. <laughs> Nie inaczej. O nie!
O Jezus, nie!
Wybacz, przyjacielu!
<laughs> Tylko taki pistolecik.
Wybacz, stary. Aha, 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 zginąłeś, aha, aha.
Dzięki, dzięki za intro, kaftan.
Żeby wszyscy byli zadowoleni.
No, tak.
Kurwa!
O, zginąłeś. <laughs>
Zginąłeś, aha.
Ej, puka we mnie, puka we mnie! Puknął we mnie. Ała, no Jezu! To, że wolniej biegam, to jest znaczy, jestem gruba. Gdzie?
<laughs>
<laughs> Gdzie? Kaftan, gdzie oni są?
O Jezu, tak mi niedaleko do kolejnego poziomu.
Mi też, ja może będę miała zaraz. O nie, jednak nie. 25 na 5, weź wiedź.
Kupię się.
Ode mnie się uczy.
Walą do mnie, nie wiem skąd.
Wybuchłam! A jego z pistolecika go zabiłam. Cześć to, bo mi się bronie pomyliły. Zabili mnie, podnieś mnie, kaftan, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie. On się odsuwa do tyłu na razie, podnieś mnie. O, dobra, dzięki. No kurde, naprawdę. Słuchaj, wcisnęłam klawisz, żeby zaakceptować i mnie wysadziło. Mówiłam, wycofaj!
A, z drugiej strony.
No stój!
Nie.
No kaftan! Nie wysiadłam!
Bo ja jestem...
<laughs> Następnym razem ja prowadzę. A dobra, nie widziałam czołgu, sorry. Ej, no rozjechał mnie czołg! No stój! No stój! No próbuję, <laughs> o, kaftan. Bawi cię to?
<laughs> No. Niby daleko uciekł.
Tam jest gościu, tam jest gościu, tam. Oni tam są, kaftan. Tam.
Widzę.
Ja się odradzam przy tym gościu. O mało. <gasps> Gościu po prostu żyje na krawędzi, jest na samej górze dachu, nie? O, widzę cię na karabinie, siedzisz z tyłu.
Co za ty... Wysiądź. Wysiądź.
Ej, ale ja muszę... No Jezus, to nie jest tu! Boże, co za normalnie małpa. Jak jeździsz, baranie?
Bohaterem. Sorry.
Czekaj, wysiadam. No stój! Oj, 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 granat. Kurde, przecież uciekłam!
Biodro.
Kurde, zabił mnie Monster Milka, kurde, wleźli tutaj, idą tam.
Czołem. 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 Czołem.
Przestań, bo cię nie umiem znaleźć, no.
Nie zadawaj pytań. Nie zadawaj pytań.
Strzelają! Zabili mnie! O, wygraliśmy, a właśnie miałam zabijać kolejnego.